Czy uda mi się z niewielkiego Mandżukuo, które jest marionetką Japonii, stworzyć potężne i niezależne Imperium Chińskie? Przekonajmy się. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Hearts of Iron 4. A w dzisiejszym odcinku, grając Mandżukuo, spróbujemy zjednoczyć Wielkie Chiny. Ale jeszcze przed rozpoczęciem odcinka zachęcam was do zostawienia lajka oraz subskrypcji, a ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc jesteśmy już na Mandżurii i pierwsze co zrobię będzie wybranie celu narodowego i ogólnie będziemy dążyć do wykonania tego celu, czyli asertywności. Na tym kraju mamy niestety jedynie dwa zespoły badawcze, no ale trzeba je wykorzystać i oczywiście weźmiemy inżynierię elektroniczną oraz produkcję. A i tak poza tym będziemy musieli szybko pozbyć się bandytyzmu, żeby nas nie sabotował od środka. Kluczową kwestią w tej rozgrywce jest wybór przez Japonię drzewka komunistycznego, bo będziemy chcieli bardzo szybko odzyskać niepodległość, a przy okazji zyskać kilka terenów. A w woli ścisłości włączyłem historyczne cele i zobaczymy, co się podzieje. No i pięknie, Japonia wybiera komunę i na chwilę obecną nasz plan idzie całkiem dobrze. A ja tak poza tym rozpocznę budowę infrastruktury, bo naprawdę jest tu tragicznie. Produkcja również nie wygląda za bardzo przyjemnie, mamy tylko i wyłącznie jedną fabrykę wojskową i produkujemy jedynie wyposażenie piechoty. Dobra, pierwszy cel narodowy został właśnie zrealizowany, ja teraz zrobię kolejny i będę dążył do zrobienia dodatkowego zespołu badawczego. Niestety bandyci dokonują pierwszego sabotażu i na nasze nieszczęście został wymierzony w jedyną fabrykę wojskową, którą posiadamy. Aktualna sytuacja na Japonii bardzo mi się podoba, bo w tym momencie wspierają nasz przemysł i za chwilę u nas powstaną dodatkowe dwie fabryki cywilne. A my za ten czas wybadajmy dodatkowy zespół badawczy. Po zrealizowaniu celu narodowego Wydział Prawa poszedłbym teraz w asertywność i powoli dystansował się od Japonii. Okej, cel wykonany, a my dalej idźmy z tym drzewkiem narodowym. Rzuciłem już też częściowy pobór, a to z tego względu, że mamy bardzo dużo siły politycznej. No i teraz stoję przed wyborem kolejnego celu narodowego i ja w tym momencie wybiorę 5 równych ludów. A przy okazji kolejna dobra informacja, ponieważ Japonia obdarowała nas dwoma fabrykami wojskowymi i zainwestuje te fabryki w artylerię oraz ciężarówki. Zauważyłem również, że mamy możliwość zdobywania obrabiarek, z której oczywiście skorzystamy, bo dodatkowa fabryka cywilna zawsze na propsie. Dobra, ja teraz zrobię ten cel, bo odblokuje mi decyzję o rekrutacji bandytów i w końcu będziemy mogli skończyć z bandytyzmem. No i mamy ten cel i ja teraz rozpocznę rekrutację bandytów i na chwilę obecną jedynie z dwóch regionów, bo na więcej mnie nie stać. A ja może teraz zrobię czystkę, bo wygląda najbardziej sensownie i usunie mi kwantujskie weto. Dzięki rekrutacji bandytów zdobyliśmy 4 dywizje kawalerii i oczywiście zawsze się przydadzą. Mamy wreszcie dość ciekawy event i jest nim wymiana generałów armii japońskiej, a dzięki niemu dostaliśmy dość sporo nowych generałów, którzy oczywiście nam się przydadzą. Zlikwidowałem w końcu bandytyzm i mamy dwie kolejne dywizje do dyspozycji. A co lepsze, Japończycy w końcu robią cel na domówkę i za chwilę staniemy się wolnym państwem. No i mamy w końcu niepodległość i przy okazji dostaliśmy na marionetkę Mengjiang, a teraz miejmy nadzieję, że komuniści szybko zajmą Tokio. Rzućmy także gospodarkę wojenną, bo czemu by nie. Japońscy komuniści ładnie idą do przodu i mam nadzieję, że szybko zajmą Tokio. Mamy teraz bardzo ważne wydarzenie. Japońska Republika Ludowa zajmuje Tokio. I my teraz wybierzemy oczywiście opcję pierwszą. I w ten oto sposób przejęliśmy wszystkie prowincje japońskie na kontynencie. A i przy okazji na wyspach, i to będzie bardzo ważne, jeżeli chodzi o atak na Chiny. Warto również zaznaczyć, że dostaliśmy całą flotę japońską, no i jest bardzo dobrze. No a z tą marynarką mamy od razu problemy, bo Zjednoczone Królestwo chce ją ograniczyć i w tym momencie niestety musimy się na to zgodzić. No ale nie pora teraz się zatrzymywać i zróbmy odbudowę imperium, która mi da kory na całe Chiny. A ja nawet nie zauważyłem kiedy, ale dostałem duch narodowy, rodzina cesarska wygnana i prawdopodobnie ma to związek z tym celem narodowym, który wykonali Japończycy. No i bardzo dobrze nam się wszystko układa, a ja zrobię teraz cesarską boskość, która da mi bonusy do naszego władcy. Dobra, to już mam za sobą, a ja może teraz zrobię albo walkę o władzę, albo uniwersytety i na chwilę obecną raczej postawię na uniwersytety. No ale teraz nie ma co tego przedłużać i rozpocznijmy walkę o władzę, która tak de facto da mi cele wojenne na każdego watażka chińskiego. A ja tutaj powoli robię agencję szpiegowską, bo będę chciał przeprowadzić misję przygotowania kolaborującego rządu w Chinach, żeby po prostu szybciej ich skapitulować. Cel walka o władzę został właśnie zrealizowany i mamy aktualnie cele wojenne na całe Chiny. No ale my oczywiście rozpoczniemy od Shaanxi, bez zbędnego przedłużania zaatakujmy ich. Wojna została wypowiedziana, wzywamy teraz Mengjiang do broni, no i puszczamy plan, bo to będzie raczej bardzo szybki konflikt. No i tak jak myślałem, idzie nam naprawdę wyśmienicie, przepychamy wojska wroga bez problemu, szkoda tylko, że odpala cały czas Last Standa, no ale cóż, i tak sobie z tym poradzimy. Udało nam się właśnie przedzielić na pół Shaanxi i za chwilę zostanie dobite. Zatrzymałem na chwilę ofensywę, bo mam tu bardzo słabe zaopatrzenie oraz rozpocząłem budowę kolei. Co ciekawe, oni sami atakują, więc na własne życzenie się wypalają. Dobra, w końcu wracamy na dobre tory. Usunąłem kilka moich dywizji oraz je wycofałem. A teraz spróbuję przeprowadzić ofensywę na stolicę i prawdopodobnie może mi się to udać. Odpaliłem właśnie Force Attacka i mam nadzieję, że mi to wyjdzie. No i w końcu to mamy, a przy okazji spowodowało to kapitulację Shaanxi i przyszła pora w końcu zaatakować na komunistów. Ale jeszcze przed tym poprowadzę tu kilka kolei, żeby ten punkt zaopatrzeniowy w Shaanxi połączył się z naszym krajem. Mamy już wojnę z komunistami, ja puściłem plan i zobaczymy, co się wydarzy. Dobra, na razie ofensywa idzie w miarę porządnie i przepychamy Chińczyków. Puśćmy teraz Force Attacka i za chwilę zaatakujemy na stolicę. Powoli do przodu, a teraz spróbujmy zaatakować na stolicę i oby nam się udało ją zdobyć. Bez przerwy atakujemy i prawdopodobnie uda nam się zdobyć. Niestety ponownie Last Standa odpalili, ale to nie powinien być dla nas problem. Za chwilę wejdziemy do stolicy. Mamy stolicę i czy to jest upadek Chin? To jeszcze nie jest upadek, ale czemu? Aha, już wiem, dlaczego nie doszło do upadku Chin, ponieważ Chińczycy zaanektowali Xinjiang i jeszcze tam musimy się przebić. Dobiję cały ten kocioł i ruszę na Xiben Sanma. Dobra, problem rozwiązany. Ja ustawiam teraz moją całą armię na Xiben Sanma i za chwilę ich zaatakujemy. Moi żołnierze przygotowani na granicy, więc pora wypowiedzieć wojnę. No i oczywiście puszczamy od razu plan. A z nimi powinno być jeszcze łatwiej niż z komunistami. No i tak też jest, pomimo Last Standa bardzo ładnie ich przepychamy. No i mamy ich kapitulację, a w tej konferencji oczywiście biorę wszystko. Przyszła jednak pora teraz dobić te niedobitki komunistów. No jesteśmy już na froncie, puszczamy plan i bez problemu ich raczej przebijemy. No i tak też jest, puściłem już jedną dywizję na stolicę i może po zdobyciu tej stolicy wreszcie upadną. Wchodzimy do stolicy i może to być kapitulacja komunistycznych Chin. No i niestety tak nie jest i musimy ruszyć na kolejną stolicę. A i taka ciekawostka, właśnie wykonałem całą modernizację agencji wywiadowczej. No a za chwilę oni powinni skapitulować i od razu ruszamy na Chińczyków. No i pięknie, mamy kapitulację komunistycznych Chin, a przy okazji dostaliśmy również tereny Xinjiangu.
No i teraz rozpoczniemy przygotowywanie na państwo chińskie. A może jeszcze przed atakiem na Chiny zrobię podbój Tybetu, bo odblokowałem tą opcję z tego względu, że poszedłem na współpracę z Niemcami. No i tak też zróbmy, bo czemu by nie. Mamy już cel na Tybet i od razu do niego wchodzimy. No i raczej z Tybetem dam sobie radę, więc ustawiam plan i od razu go puszczam. No i tak jak myślałem, przebijamy Tybet i za chwilę będziemy wchodzić do jego stolicy. Na razie idzie bez najmniejszego problemu i za chwilę prawdopodobnie wejdziemy do ich stolicy i zdobyliśmy właśnie stolicę i mamy kapitulację Tybetu. No i oczywiście całego zaanektowałem. No a my powoli szykujemy się na najważniejszą bitwę w tym odcinku i za chwilę zaatakujemy na państwo chińskie. Rekrutuję też kilka dywizji, bo na pewno nam się przydadzą. I w tym momencie mamy 100 dywizji przygotowanych na wojnę z Chinami. Wyznaczmy od razu plan oraz wypowiadamy im wojnę. No i nadszedł wielki moment próby dla naszego cesarstwa. Wezwijmy jeszcze Mengjiang do tej wojny oraz wystawmy tu naszą marynarkę, żeby Chińczycy się nie zdesantowali nam na plecy. Ja tu chyba puszczę plan, bo widzę, że mam lekką przewagę nad wrogiem, no i zobaczmy, czy się uda. No i tak jak myślałem, na chwilę obecną w niektórych miejscach na froncie przebijamy Chińczyków. Pekin już jest nasz, a nam naprawdę dynamicznie idzie i przepychamy bez większego problemu armię chińską. Można powiedzieć, że do Chin wchodzimy jak do siebie. Myślałem, że ta wojna z Chinami będzie inaczej wyglądała, ale ona naprawdę jest mega banalna i prawdopodobnie jeszcze zaatakujemy na Związek Radziecki. No a na dodatek stała się dość śmieszna, ale zarazem pożyteczna sytuacja, bo klika z Guangxi anektowała państwo chińskie i w tym momencie upieczemy dwie pieczenie na jednym ogniu. Ale patrząc tak czysto teoretycznie, to Mandżuria jest bardzo potężnym państwem, jak się ją dobrze poprowadzi. A na froncie raczej będzie bez zmian, niezależnie czy to jest klika z Guangxi, czy państwo chińskie. A jak tak teraz zauważyłem, to pokryjomu Japonia na nas cel robi i za chwilę prawdopodobnie będziemy mieli jeszcze wojnę z Japonią. No ale mamy to, jeszcze przed atakiem Japończyków państwo chińskie skapitulowało i prawdopodobnie było to spowodowane kolejną zmianą władzy, ale jest mi to na rękę, więc nie będę narzekał. Bierzemy oczywiście całe Chiny oraz ich całą marynarkę. Spróbujmy jeszcze przed atakiem Japończyków skapitulować Yunnan, bo chciałbym już mieć za sobą zjednoczenie Chin. A co ciekawe, Japonia uzasadnia na nich cel, ale my jeszcze wcześniej wypowiemy im wojnę. Puszczamy plan i zobaczymy, co się stanie. No i raczej bez problemu tam wejdziemy. Zdobyłem już ich stolicę i za chwilę prawdopodobnie skapitulują. Kolejna stolica zdobyta i mamy kapitulację Yunnanu. No i oczywiście całego zaanektowałem. Kończy mi się teraz cel przeniesienia stolicy i naszą nową stolicą będzie Pekin. No i Japonia wypowiedziała nam w końcu wojnę, ale wmieszała się w konflikt z Niemcami oraz Wielką Brytanią. Wielka Brytania zaprasza nas do frakcji, oczywiście z tego skorzystamy, a ja zrobię teraz cel wodza nad Indochinami i może pójdziemy na wojnę z Francją. Ja teraz wybadam desanty morskie, bo musimy jakoś zdesantować się na Japończyków. A i poza tym będę powoli anektował Mengjiang i buduję w nim teraz forty, żeby wbić im więcej posłuszeństwa i ich bez problemu anektować. Zrealizowałem właśnie cel wodza nad Indochinami, miejmy nadzieję, że Francuzi się zgodzą na te warunki. Oj, chyba jednak się nie zgodzili, możemy im wypowiedzieć wojnę, pomimo że mają gwarancję od Wielkiej Brytanii, ale ta gwarancja nie zadziała, bo jesteśmy z nią w frakcji. Wypowiadamy jej wojnę, no i puszczamy plan, bo Indochiny raczej problemem nie będą. No i tak jak myślałem, powoli zdobywamy Indochiny i nie jest to jakiś większy problem. Okrążyliśmy teraz dywizje francuskie, które nie mają wyjścia w żadnym porcie. No i za chwilę zostaną dobite, a my następnie ruszamy na Japonię. I zostały dobite, jak nam wybadają się desanty morskie, to ruszymy na Japonię. Desanty dosłownie przed chwilą się wybadały, no i za chwilę ruszamy na Japończyków. No i tak przedstawia się plan desantu, a moi żołnierze zaraz wyruszą, jak złapią zorganizowanie. No ale co ciekawe, Holendrzy również desantują się na Japonię. Jest to dla nas bardzo dobra informacja, bo teraz możemy zaatakować zaskoczenia Japończyków. No i się desantujemy, na chwilę obecną mamy zielone dymki, mamy przyczółek. No i trzeba przyznać, że desant się udał, a my za chwilę zaatakujemy na całą Japonię. Dajmy na to, że wyślę tu 28 dywizji naszych z kontynentu I za chwilę zaatakujemy na Japonię. Dobra, nasi chłopcy dopływają, a ja już puszczę plan i zobaczymy, co się stanie. No i idziemy jak burza, pomimo że tu jest bardzo dużo dywizji japońskich, a przy okazji Holendrzy znowu się desantują. No i patrzcie, ile okrążyliśmy dywizji japońskich na tej jednej wysepce. Pora je teraz wszystkie dobić. A to raczej nie będzie problemem, bo tu tak de facto nie ma żadnego portu. No i mamy tu prawie 50 dywizji japońskich, to jest naprawdę piękna sprawa. No i dosłownie w ułamek sekundy oni znikli. A ja przy okazji mam już możliwość anektowania Mengjiangu, z czego oczywiście skorzystam. No i teraz te tereny należą już w pełni do naszego imperium. No i mamy to, Japonia kapituluje, a ja w tej konferencji wezmę wszystko, bo tak de facto dzięki mnie alianci tu się zdesantowali. No i pięknie, ja jestem w końcu w stanie zrobić cel przyjęcie posłannictwa niebios, a przy okazji Brytyjczykom udało się skapitulować Francuzów. I ja w tej konferencji wezmę oczywiście ten port oraz całe Indochiny. No a resztę Francji dałem oczywiście Wielkiej Brytanii. No i udało nam się wreszcie, powstało właśnie Imperium Chińskie, a nasz władca lekko zmienił swój ubiór i teraz wygląda bardziej dostojnie. No i mamy piękne wydarzenie, zło zostało naprawione, a Chiny zjednoczone. No i ja tak de facto podbiłem wszystko, co miałem podbić. I to by było na tyle z tego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić lajka oraz subskrypcji. A ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć!